Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Nitashi, Ponczusiashi, Pomagashi, ponieważ słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, które były na moim kanale. Dlaczego, moi kochani? Zaraz się tego przekonacie, ponieważ w dzisiejszym odcinku zrobimy według mnie coś naprawdę mega fajnego i według mnie coś naprawdę mega spoko, ale to czy takie będzie, to już zależy tylko i wyłącznie od was. Ale kochani, zanim jeszcze to, mam do was jedną maleńką prośbę, słuchajcie, zbliżamy się powolutku do trzystu subów i nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależy, więc drogi byczku, jeżeli teraz ten film oglądasz i jeszcze jakimś cudem nie masz tutaj suba, to bardzo bym cię prosił, zejdź tam poniżej i sprawdź, czy twój guzik przypadkiem nie jest czerwony i kliknij tak, żeby był szary, albo jeżeli nie jesteś na jakimś koncie zalogowany, to też się zaloguj i zostaw suba, bo naprawdę bardzo mi na tym zależy. Dzięki wielkie z góry. No i słuchajcie, teraz pytanko, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? Otóż słuchajcie, tak się składa, że na serwerze ostatnio nagrałem taki odcinek, że idę zdobyć jeden z najrzadszych itemów na serwerze. I to prawda, głowa smoka jest jednym z najrzadszych itemków na serwerze, aczkolwiek jest już dość pospolita, ponieważ powiedzmy, że tam około dwudziestu albo nawet trzydziestu sztuk jest już wydropionych. Ale słuchajcie, na serwerze jest item, którego nie ma zupełnie nikt poza jedną osobą. Bardzo prawdopodobne, że część z was już się domyśla, o jaki item chodzi, aczkolwiek słuchajcie, dzisiaj, na dzisiejszym odcinku będę zakupował przedmiot od pana Magajstra za dwa tysiące diamentów. W ogóle teraz jestem, słuchajcie, w neterze, ponieważ byłem sobie dropić yy, główki widerowe na naszej farmie z magistrem. No i teraz słuchajcie, będę się udawał do portalu, pójdziemy sobie do mojego domu i zgadamy się właśnie z magistrem, żeby od niego, słuchajcie, kupić tą głowę, Boże, głowę, to jajo smoka, którego, słuchajcie, aktualnie na serwerze naprawdę nie ma nikt. Jest ono tylko i wyłącznie, z tego co wiemy, jedno na serwerze, bo ono się respi tylko podczas pierwszego zabicia smoka, później, gdy zabijamy smoka, już się ono nie pojawia, więc jest tylko jedna sztuka na całym świecie. No i słuchajcie, dogadałem się yy, z magistrem, że to nie będzie tylko dwa tysiące diamentów, tak jak wam powiedziałem, tylko słuchajcie, jeszcze dogadaliśmy się, że... A no właśnie, co? Takiego, co to takiego będzie? Słuchajcie, ja teraz się odmutowuję, bo jestem teraz na Discordzie, jestem no właśnie magister i zaraz, zaraz wam wszystko powiemy, jak to wszystko działa. Także słuchajcie, yy, dogadaliśmy się z magistrem na kwotę dwóch tysięcy diamentów oraz magister, coś jeszcze się, się dogadaliśmy, nie?
Na kolejne dwa tysiące diamentów.
No nie, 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 nie. Nie na to, a na coś jeszcze. Powiesz, czy ja mam powiedzieć? <laughs>
A, na coś równie wartościowego.
Tak jest, czyli...
Wpłacasz sto złotych na akcję charytatywną jakąś.
Dokładnie tak, kochani widzowie. Tak, tak się dogadaliśmy z magistrem, ponieważ dostał on kilka ofert, nie chciał powiedzieć mi ile, ale powiedział mi, że ofert w wysokości dwóch tysięcy diamentów dostał jeszcze kilka od kilku osób, aczkolwiek ja postanowiłem, że możemy zrobić z tego bardzo fajną akcję charytatywną i jeszcze, że właśnie wrzucę stówkę na jakąś fundację, którą yy, magister mi każe. Czy ja mam wybrać, magister? Jak robimy?
Dowolne.
Dowolna. Dobra, także kochani, ja teraz nagrywając ten odcinek jeszcze nie wiem, którą wybrałem, ale w tym momencie pokazuję wam się screen na ekranie, gdzie macie dowód, że wysłałem tam sto złotych dla, dla kogoś, kto na pewno tego potrzebował. No i słuchajcie, teraz musimy sobie te diamenty odliczyć i idziemy do magistra, także ja sobie tu odłożę moje czaszki widerowe.
Możesz przyjść do endu.
Do endu, a, a, a ty Rawędzie jesteś? Dobra, okej.
Tak.
Zaraz się przejdę do tego endu. Czekaj chwilę, tylko sobie tutaj po-, poodkładam moje itemy, które mi są niepotrzebne. No i słuchajcie, tak się jeszcze dogadywałem z magistrem, nie wiem, czy on będzie mi chciał pomóc, bo powiedział, że ma jakiś fajny pomysł, jak można z-, zagospodarować tą głowę, te, to jajko smoka. Także jak będzie miał czas, to może nam pom-, pokaże, o co kaman. Okej, mamy to, mamy fajerwerki, mamy fajerwerki, mamy to. Dobra, czyli tylko jeszcze teraz potka Lugola i do ciebie lecę. Poczekaj, tu jest potka Lugola. Dobra, kozak. No to słuchajcie, żeby nie przedłużać, ja po prostu wsiadam na elytrę, lecę do endu i widzimy się już na miejscu. Okej, słuchajcie, dotarliśmy do endu i teraz jako chyba pierwsi w sumie na polskim YouTubie macie jeszcze w ogóle szansę zobaczyć coś, czego chyba jeszcze nikt nie pokazywał, ponieważ to jest, słuchajcie, ekspiarka Magistra, do której ja akurat mam darmowy dostęp, ponieważ tak się z Magistrem dogadaliśmy, ale ogólnie kosztuje ona pięć diamentów. No i ona jest, słuchajcie, stworzona dla masakrowiczów i działa naprawdę mega dobrze. Jeżeli ktoś was tego nie widział, prowadzę live'y na Facebooku i właśnie, słuchajcie, macie linka w opisie i na tych live'ach sprawdziliśmy z Magistrem, że ta ekspiarka jest tak wydajna, że wbija się sześćdziesiąt leveli koło dziesięciu minut. Więc to jest naprawdę mega wydajne. No i słuchajcie, tak to właśnie wygląda, co możecie zobaczyć, tutaj są szafki, tu jest w ogóle moja szafka, przepraszam, to mój telefon, kochani, poczekajcie, sobie muszę go wyciszyć. O, tu w ogóle jest szafka Zachy, tu w ogóle jest szafka Magistra. O, a moja nie, nie, jest niepodpisana. A dlaczego magister moja jest niepodpisana?
Nie wprowadziłeś opłaty pięciu złotych dobrowolnej.
No jak to nie? Wrzuciłem ci do skrzynki tam, o.
No to ci podpiszę.
O, dziękuję. <laughs> No, także tu, słuchajcie, jest moja, w tym, o, tu jest moja, tu akurat mam trzcinę, bo głupi debil przyleciałem do endu z, z pełnymi shulkerami, bo myślałem, że są puste, wziąłem pełne, nieważne, never, never mind. Dobra, stary, dawaj, robimy teraz deala z tym jajkiem. Ja już sobie przygotowuję bloki. Policzyłem, słuchajcie, że, że dwa tysiące diamentów to jest dwieście dwadzieścia dwa bloki i dwa diamenty, czyli ja sobie tu odliczam dwa diamenty. I teraz sobie policzmy, czekaj chwileczkę, zróbmy sobie tak, to będzie pięćdziesiąt. Okej, tak, to będzie sto. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest sto pięćdziesiąt. O, ja pierdykam, ludzie, ile to jest diamentów. Ja pierdykam, chyba, coś kojarzę, że chyba następne live będą z kopania diaksów, bez kitu. Okej, mamy dwieście i teraz dwadzieścia dwa bloki jeszcze. dwadzieścia dwa bloki. Okej, mamy to i dwa diamenty solo. Mamy to. Także słuchajcie, jest dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa bloki diamentów, czyli dwa tysiące diamentów równo. No i oczywiście stówka na cele charytatywne, jak widzieliście, już została wpłacona. Więc magister, proszę bardzo, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia dwa i dwa.
Poczekaj, jeszcze zwilżę palce i przeliczę.
Dobrze, zwilż palca i przelicz. Proszę bardzo. O, ale się wycykałem, ludzie. Proszę bardzo. I mamy, słuchajcie, Jedyne na całej mapie, jedyne w całym świecie smocze jajo. Jest nasze i teraz trzeba je będzie w jakiś fajny sposób zagospodarować. Magister mówił, że są pewne pomysły, tylko że ty nie wiesz chyba, czy one działają do końca, nie?
Nie mam pojęcia.
Bo jest pomysł, żeby postawić, słuchajcie, albo Endroda i pod Endrodem postawić beacon i na Endrodzie postawić jajko, zobaczyć, czy to będzie prześwitywało. Jeżeli nie, to po prostu sam Endrod pod jajkiem, no ale na pewno coś tam pokombinujemy. Powiedz mi tego, magister, bo ja się nigdy z tym jajkiem nie obchodziłem. Jak je postawię, to czym mogę je z, z, zebrać?
Możesz je pistonem zepchać albo rozwalić chyba blok pod spodem i nie wiem, pochodnie postawić albo bez pochodni. Nie.
Aha, i zadziała, okej, dobra. No to słuchaj, stary, ja już ci więcej dupy nie truję. Dzięki wielkie, fajnie było robić z tobą interesy. Cieszę się, że jeszcze podczas tego mogliśmy wesprzeć potrzebujących. Super akcja. Dzięki wielkie, byku. Czym się?
Jak będziesz chciał być skrojony z kasy, to wróć ponownie.
<laughs> Tak, dokładnie. No bo słuchajcie, dwa tysiące diamentów to jednak dużo. No dobra. No to co? To ja lecę do mojego domku. Let's go. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz do mojego domku, tak jak widzieliście, jajko kupione i powiem wam, że czuję się mega dobrze. Nie dość, że, kurczę, naprawdę masakra jest takim mega fajnym serwerem, to się tak miło nagrywa i jeszcze nie dość, że mogliśmy wesprzeć potrzebujących, to jeszcze, kurde, mamy fajne jajko smoka jako jedynie na serwerze. Ja wiem, dwa tysiące diamentów to dużo. Ja wiem, dwa tysiące diaksów to jest ogromna ilość, ja sobie z tego zupełnie zdaję sprawę, aczkolwiek, słuchajcie, wydaje mi się, że naprawdę jest to gra warta świeczki, wydaje mi się, że naprawdę jest to coś, co jest warte tego zachodu. Teraz, słuchajcie, polecimy sobie na moje miejsce, ponieważ nie wiem, czy w ogóle pokazywałem wam, ale buduję wojny magazynowe. Pokażę wam to z dachu pana Jaworskiego. Zobaczcie, moi kochani, jak to wygląda. To są moje wojny magazynowe, które cały czas są rozwijane. Przyznam wam się szczerze, że zajmują one ogromną ilość czasu, dlatego jeszcze są nieskończone. Przyznaję się i prawdopodobnie jeszcze koło tygodnia nie będą, bo jest to ogromna ilość pracy. To, co tu widzicie, budowałem około ośmiu godzin, jeżeli się nie mylę, może nawet dziesięciu godzin. To jest naprawdę masa roboty, a uwierzcie mi, że to nawet nie jest jedna druga tego, co, co chciałem tu zrobić, tego, co chciałem tu osiągnąć, więc po prostu followujcie kanał i oglądajcie cały czas, bo na pewno będę wam pokazywał resztę jakichś fajnych tam działań w związku z tym. No i słuchajcie, tu jest piękny dźwig, tu są w ogóle kontenery, tam będą magazyny, będzie można sobie je listować. W ogóle to będzie mega, mega, mega fajna rzecz, ale to wam jeszcze pokażę w przyszłości. Teraz słuchajcie, polećmy sobie tutaj. Yy, czekajcie, bo tu miałem więcej tych shulkerów. Yy, nie wiem, o co chodzi. Tu było też shulker... Ej, tu były shulkery jeszcze. Czerwony był tu shulkery. Oj, coś mi tu nie pasuje, będę musiał później sobie ogarnąć. Może, może Mandzio wziął, nieważne. No i słuchajcie, teraz sobie zbierzmy ten beacon i zobaczymy, czy jestem w stanie zrobić tak, jak powiedział mi magister. Czy to, czy to zadziała? Poczekajcie chwileczkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja ten beacon sobie na razie stąd zabiorę, ponieważ póki co nie jest on mi tu potrzebny. W ogóle też głupi jestem. Miałem tam w endzie cztery staki bloków żelaza, nie? Po co je wziąć, skoro mogę wrócić sobie zniszczyć tutaj to, co mam tutaj? Nie wiem, bez sensu robię, no ale okej. Zróbmy tak, jak trzeba. Słuchajcie, widzimy się po delikatnym cięciu, jak ja już sobie to wszystko tutaj załatwię, jak już sobie tutaj wszystko zbiorę.
Zabiorę sobie stąd beacony, oczywiście pójdziemy do mojego domu i spróbujemy zrobić tak, jak pan magister mówił. Miejmy nadzieję, że to zadziała i miejmy nadzieję, że jakąś fajną ramkę albo jakieś fajne podium na to jajko uda nam się zrobić. Mam nadzieję, że to wyjdzie i mam nadzieję, że to będzie spoko. Także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, wszystko jest gotowe. Mamy już szkło, mamy żelazo, mamy, mamy oczywiście beacon, mamy jajko, mamy endroda. Zobaczymy, czy to zadziała. Kurczę, naprawdę jestem ciekaw, bo tutaj troszkę mnie ten magister delikatnie zdziwił, że coś takiego w ogóle może zadziałać. Także słuchajcie, zobaczymy sobie. No a teraz, gdzie ja bym chciał, żeby to jajko stało? Chciałbym, żeby ono było jakoś reprezentatywne i wydaje mi się, że ono powinno być w tym miejscu. Więc słuchajcie, chyba te nasze owoce refrenusu trzeba będzie zniszczyć i trzeba będzie zrobić to właśnie w tym miejscu. Wydaje mi się, że to będzie chyba najlepszy pomysł. Poczekajcie, czy te owoce się zbiera szybciej siekierą, czy nie? Czy mi się wydaje? Tak, siekierką one idą zdecydowanie szybciej, więc sobie tutaj ładnie poniszczmy. No i słuchajcie, w tym miejscu chciałbym zrobić nasz stojak. Mam nadzieję, że mogę. Mam nadzieję, że, że tutaj nic pod spodem nie będzie, także ja się biorę do roboty. No i dobra, słuchajcie, dziura wykopana. Mam nadzieję, że powinno chyba wystarczyć miejsca, jeżeli dobrze policzyłem, bo jak policzyłem źle, to będzie źle, ale chyba policzyłem dobrze. Zaraz zobaczymy, czekajcie chwileczkę. Teraz raz, dwa, trzy, okej, to mamy tak, więc to w tą stronę tyle. Raz, dwa, trzy, cztery w tą, raz, dwa, trzy, cztery w tą. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery w tą. Dobra, teraz zabudowujemy sobie to wszystko ładnie. Kurde, mam nadzieję, że to będzie działało, bo chciałbym mieć fajny beacon w domu. Chciałbym, żeby on fajnie działał, ale chciałbym też, żeby ten efekt, kurde, no jednak był, bo jeżeli się okaże, że to jajko nie może być w taki sposób i ten beacon nie będzie działał, no to będzie mi trochę przykro. Nie będę mówił, że nie, no bo kurde, chciałbym, żeby to podziałało, moi drodzy. W ogóle powiem wam, że mega fajna w ogóle inicjatywa ze strony Magistra, bo kurde, fajnie to w ogóle wyszło, fajnie, że coś takiego w ogóle było zaoferowane, fajnie, że w ogóle udało się coś takiego załatwić, bo nie dość, że my mamy z tego fajny content, mamy z tego fajną zabawę, mamy z tego w sumie bardzo fajny, moim zdaniem, odcinek, to jeszcze osoby potrzebujące mają coś, czego potrzebują. Nie no, nie wiem, według mnie fajna sprawa, fajna sprawa. Dajcie w komentarzach znać, czy chcielibyście częściej tego typu akcje, bo mnie się to mega fajnie robi, mega fajnie nagrywa, wydaje mi się też, że bardzo fajnie to wygląda i bardzo fajna akcja z tego jest. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, czy ten beacon będzie działał, zobaczmy, czy to będzie śmigało tak jak trzeba. Okej, mamy bloki żelaza, teraz uwaga, beacon dajemy tutaj. I teraz słuchajcie, ja musiałbym sobie zrobić dziurę w domu, żeby to przeszło na wylot, czyli ja teraz sobie muszę stanąć na nim tutaj, okej. Tutaj musimy sobie zrobić dziurę w podłodze i na górze musimy sobie zabudować tą dziurę. Gdzie ona w ogóle wyszła? Ona wyszła w tym miejscu. Okej, to jest akurat fajne miejsce, bo ono mi jakoś specjalnie tutaj nie zagraża, żeby jakoś specjalnie ten mój domek przez to był mniej funkcjonalny. Mega spoko, bo bałem się, że to będzie w takim miejscu, że będzie mnie wkurzało, a wychodzi na to, że jest w miejscu, które jest naprawdę mega, mega spoko, więc okej. Eee, tu sobie jeszcze postawmy szkło w tym miejscu. O, mniej więcej coś takiego. Tylko teraz słuchajcie, która to jest kratka? Jak to jest tutaj ta kratka, okej, to jest tutaj z tego co widzę, jeżeli, jeżeli dobrze widziałem. To jest to?
Jest, jest na wylot? Jest na wylot, dobra, super. I działa, okej, bo tu już jest szkło i przechodzi przez szkło, także super. Tu dajmy sobie jeszcze szkło w tym miejscu. No i słuchajcie, zobaczmy, czy to już będzie działało tak, jak ja bym chciał. Kurde, mam nadzieję, że tak, no. Mam nadzieję, że ten patent, co mi magister sprzedał, jednak będzie działający. Uwaga, Endroda postawmy. Okej, Endrod się postawił, już widzę, że jest Endrod postawiony i że beacon dalej działa. No i teraz uwaga, czy będę mógł postawić jajko? Mogę. Mogę, słuchajcie, i to działa. I to, słuchajcie, działa. Czyli że teraz ten Endrod zniszczę, jajko spadnie, ale się nie zepsuje. Okej, jajko spadnie, ale się nie zepsuje. Czy tak wygląda lepiej? Hmm, kurde, muszę pomyśleć, czy tak to wygląda lepiej? Czekajcie chwileczkę. Mamy jeszcze czternaście szkła, jakbym położył to szkło... Okej, jak położę szkło na tym, to mi jajko, słuchajcie, ucieka. Okej, czekajcie chwileczkę. Jak to jajko się podnosiło, muszę sobie przypomnieć. Chyba się podnosiło pochodnią, jeżeli się nie mylę. Poczekajcie chwileczkę, to jajko chyba się podnosiło pochodnią. Wait, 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 wait. Muszę szybko iść po jakąś pochodnię. Oj, już czuję, że te, że te skrzynki są do usunięcia. Będą mnie wkurzały. Będą mnie wkurzały na pewno. Czy mam jakąś pochodnię w domu? Halo? Pochodnia? O, jest, akurat tu miałem pochodnię. Super. Czekajcie chwilę, zaraz zobaczymy, czy to można zrobić tak, jak ja myślę, czy nie można. Poczekajcie chwilę. Dajmy sobie tą pochodnię tutaj. Dobra. Hop, hop, hop. Teraz wait, wait, wait na chwilę. Czekajcie, cyk, cyk. O nie, teraz beacon nie będzie działał. Halo, nie mogę tak zrobić. Dobra. Hop i hop. Czekajcie, kurde. O, i... No i co jest, gościu? Ej, czekajcie, bo na razie mam problem z tym jajkiem, nie mogę go opanować, nie wiem, co się dzieje, halo! Jak to się robi? Chyba tłokiem trzeba. Dobra, widzimy się, słuchajcie, za chwileczkę, zaraz zobaczę, jak to się jajko podnosi, bo nawet nie umiem! I zaraz zrobimy już tak, jak trzeba, czekajcie chwilę, kurde! Dobra, słuchajcie, yy, chyba już wiem, jak to jajko podnieść, czekajcie chwilę, Boże, jaka to jest z mojej strony... Z mojej strony to jest kalectwo level max, naprawdę, ja przepraszam was, że, że wy to, kochani, musicie oglądać, serio. Przepraszam, ale ja nigdy w życiu nie miałem tego itemku w rękach, nigdy. Dobra, udało się, działa, okej, czyli w ten sposób możemy sobie podnieść to. Dobra, teraz tak, mamy tutaj przepiękny beacon ustawiony w ten sposób, słuchajcie. Zobaczmy, czy w ogóle działa u niego Haste dwa. Gdybym teraz sobie chciał zrobić Haste dwa, czy on zadziała? Czekajcie chwileczkę, dajmy sobie tutaj żelazo, okej, dajmy sobie pośpiech, jest, pośpiech dwa, działa, czyli kozak. I teraz ja bym sobie to zabudował w ten sposób, takim niebieskim szkłem, o, mniej więcej tak bym sobie to zrobił. Teraz tak, tutaj, słuchajcie, walnąłbym sobie tego Endroda, chyba. Chociaż tego Endroda w sumie i tak nie widać, więc nie wiem, czy jest sens. Kurde, no nie wiem, czekajcie. Ale wiem, że na pewno dałbym tu szkło. Na pewno dałbym tu szkło. W tym miejscu. Otóż to, żeby ten beacon był niebieski od samego początku. I tutaj, wiecie co? Postawmy sobie po prostu jajo smoka. Dokładnie. I tak będzie najlepiej. Wydaje mi się, że, że w ten sposób wygląda to naprawdę ładnie. Obudujmy to naokoło, zobaczmy, jak teraz to będzie wyglądało z tymi endrodami. Dobra, cyk, cyk, cyk. Poczekajcie, zaraz sobie zobaczymy.
Ej, no teraz to wygląda o wiele lepiej. Teraz to wygląda bardzo ładnie. Ej, naprawdę. To wygląda ślicznie i ja sobie to jeszcze chyba obuduję diamentowymi blokami. No i dobra, słuchajcie, decyzja zapadła. Według mnie tak wygląda najładniej. Robiłem to kilka minut, według mnie tak wygląda najlepiej. Diam-, diamond bloki naokoło, beacon tutaj, jest jajo smoka. Według mnie tak to wygląda najładniej. Takie jest moje zdanie. No i moi drodzy, to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, to nie był jakiś mega, super, mega ekstra odcinek z zagadkami, mega, super fabułą, ale wydaje mi się, słuchajcie, że i tak odcinek był mega spoko, ponieważ wydaliśmy dwa tysiące diamentów na jednym filmie, na którym to kupiliśmy najrzadszy item na calusieńkim serwerze, na calusieńkiej masakrze oraz, słuchajcie, wsparliśmy mega fajną akcję charytatywną. Także, kochani, pamiętajcie, łapka w górę pod tym odcinkiem, jeżeli oczywiście się podoba, się podobało, zostawcie suba z dzwoneczkiem, bo lecimy po trzysta ka do końca tego roku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i co, pa pa!